Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. Zacznijmy kolejną misję. Klub Pier 69.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
Co? Co ty tam robisz, człowiek?
Move it or lose it.
Dobra, wejdź na górę i spotkaj się z Cezarem. Jak tam do ciebie wejść, człowieku? Chory czy co? Budynkiem mam tam do ciebie wejść? Stary. Szalony jakiś jesteś, tędy nie wejdę do ciebie. Co on odwalił najlepszego, co? Chyba tutaj będzie dobre miejsce. Tak. Tutaj wbijamy elegancko po schodach. A, tam było jakieś wejście takie szalone. Dawaj, mój motorek da radę. Na motorku, dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba ci z rozpędu? Aaaa! Wiem. A nie, nie wiem. Lol, wiecie co ja chciałem w ogóle zrobić? Coś niemożliwego. Dobra. Bierzcie srał. Jadę tak. Witam. O czym chciałbyś ze mną porozmawiać, co?
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
O, ludzie się pojawili z tyłu.
T-Bone security got here real early. They got men on the roofs watching over the pier.
Słaba ta ochrona. O, telefon. Co tam? Aha.
Hey, okay. Yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
No widzę. Są tutaj.
Shit, they heading up to the roof.
Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
No, bo oni nie widzieli. Dobra, jeden, dwa. Może najpierw z tych zdejmiemy.
Shit, they walked right into it. There's some more to the right.
Siemanko.
One of those Triad boys is down.
I hello. Dobra, jeden z nie żyje,
Man, my bussin' was tight.
ale reszta też, dobra. O, idzie ten.
Here comes T-Bone.
Kurde, chamiszcze. O, i balasi przyjechali.
And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the Ballas like they was lifelong pals. Something ain't right. Where's Torino?
A nie ma.
Chopper inbound.
That's gotta be Torino. Oh, shit, he'll see the bodies on the rooftops.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
No dobra. Znajdź i zabij T-Bona.
Najpierw to mogę tych zdjąć. Co jest z tym nie tak gościem, co? No patrzcie, nie chcę zginąć. Ech, do nich nie muszę strzelać. Dobra, lecimy na dół. Jest tu
Trying to start something here?
Jak ktoś mi mógł ukraść tutaj motor, co? Come on, to było dziwne. <laughs> Kurczę, mam mało amunicji. Aj, ale dam radę, dam radę. Idziemy na sieczkę. Skąd ty wiedziałeś, że ja tutaj będę, co?
Now don't be an idiot.
Stary. Wow. Szaleni kierowcy. Dobra. O! Dziadka na środku ulicy. Skąd wy wiedzieliście, że tutaj jestem, co? No ginąć chamy, kurde. Przy okazji rozpier ducha dookoła. Ojej, zauważyli mnie.
Now you better shut up.
Opa! O, nie uciekniesz mi. <laughs> A nie mówiłem, to nie. Dobra, tam jest jakiś typek. Wiecie co, mam pomysł? Mam taki epicki troszkę pomysł. Już mam snajperkę, nie? On sobie tutaj stoi jakby nigdy nic. O, tu jest jakiś laputas.
Idiota.
Już nie ma laputaza. Ktoś tam jeszcze do mnie sieka, to tak... Aha, to oni tak strzelają, tak po prostu, nie? Siema, stary. Ktoś jeszcze? Ej, tu... Idzie jak z masłem. Wow, to było dziwne. Stary, nie strzelaj do mnie, kiedy ja do ciebie strzelam, okej? Taki deal robimy? Idziesz na układ? On sobie jakiś typek chodzi, kurczę. Aha, to był ten. No, to oberwał.
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
Co i było kozaczyć? <laughs> No tak.
Hey, Ryder, shermhead asshole, where you think you going?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
Don't worry about it, I got this.
Jeszcze się rozgląda. O, tak, tak. Dobra, ciebie też dogonimy i zrobimy z tobą małe co nieco. Skocz do wody i popłyń. Wiecie co, skoro ja muszę wskoczyć do wody, to niestety znowu muszę przełączyć na ten tryb. No. Stary, bo nawet nie wiesz, że ja się nauczyłem szybko pływać, wiesz? Lecę do ciebie. Mam tutaj łódeczkę. Ty zanim dopłyniesz, to ja zdążę dopłynąć. Szybciej zresztą. I zobaczymy, co teraz działasz. Ziomuś. No dawaj. O. Jednak udało mi się szybko wejść.
Hey, that's my dinky boat.
Dobra, o, radyjko mamy. Było radyjko dobre. Zabij Rydera. Widzisz, ziomuś? Tyle gadałeś Grove Street, Grove Street. A poszedłeś do nieziomków.
You sold us out, Ryder. You fucked us all.
Nawet kolory pasują.
I'm a motherfucking genius.
Kurde, nie trafiam. Dawaj za nim, dawaj, dawaj. Troszkę wow, troszkę limit klatek mi przeszkadza.
O! Musi być bardziej tak. Dobra, gonię cię, gonię cię, stary, nie uciekniesz. <laughs> Nie masz gdzie uciec przede mną, wiesz? Mam na niego pomysł, jak mi się amunicja skończy, ale nie chcę zapeszać. No kurczę, jaki fagas, no. No tak, no tak. O! O! O, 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 o. Stary, będzie boom, będzie boom. <gasps> Wsiadaj! Wysiadaj z tego! Wysiadaj! Co, że telefon?
What's up, Caesar?
Hey, you okay, Holmes?
No tak, będzie gadał.
We've been watching from the pier with binoculars.
Yeah, I'm good, I think. Listen, you guys better clear out.
Wszystko okej?
Cops gonna be all over the spot in a minute.
Ja myślę, że jak nie wyskoczy stąd, to nie będzie wszystko okej.
Sure thing. See you back at the garage.
Uciekaj pod wodę! To jeszcze nie wybuchło. Wow, ale 15 koło mamy. Dwóch naszych znajomych padło sobie. Ej, to nie wybucha. Wiecie co? Mam pomysł. Skoro to nie chce wybuchnąć, to na ryzyko odpalę to i jadę. Serio na ryzyko. Czekajcie, gdzie mam misję, co? To jest Las Venturas. To tutaj niezbyt chcę płynąć, bo mnie zaraz pocisnął. Eloziomki. Właśnie o tym mówiłem. No myszka, działaj. Halo myszka, dziękuję. No i mnie gonią. Za blisko podpłynąłem. Fucking shit. Ale spokojnie. Nie bójcie się, spokojnie. Zaraz opanujemy temat. Na spokojnie. Bylebyśmy żadnej kulki nie wyrwali, bo wybuchniemy. Serio. Jesteśmy na takim hardkorze w tej łodzi. <laughs> O, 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 o!
You fool!
Nara, motherfucker. No nie, on do mnie strzela przez to. Jak ja mam go zabić, co?
CJ, remember that?
O, motherfucker, ale hardcore. Czy musiałem tak blisko podpłynąć, co nie? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Dobra. Nurkuj! Może nam się uda. Może nam się uda. Oj, nie udało się. No nic, pora odwiedzić szpital. Spruli się do mnie za to, że podpłynąłem gdzieś tam.
What's up?
Bleh.
The cash is leaving Los Santos again.
Ty, Pepe, mam gdzieś twoje deale.
Gonna have to let this one slide, man. Got too much shit on my plate.
Muszę odwiedzić pewne miejsce.
Hey, I'm sorry.
A tym miejscem jest ten pistolet. <laughs> Bo straciliśmy całą amunicję, a ja nie chcę tej misji powtarzać.
Your mama must be proud of your driving, fool.
Tak bez przesady troszkę, nie? Przecież wiecie co? Ja już sobie wyłączę ten no, limit klatek wyłączę, no. Dobra, dotarliśmy na miejsce pod misją i powiem wam, że przy okazji spotkała mnie bardzo zła rzecz. Otóż, jak chciałem wczytać tego save'a, znaczy no, save'a, bo tutaj się zapisałem, to mi się gra skraszowała. Chciałem go wczytać i jak wszedłem do gry, nie chciał się wczytać. Uruchomiłem jeszcze raz i znowu się nie chciał wczytać, a stary save się wczytał, no to myślę, o kurde, dobra, mam jakąś godzinę gry do nadrabiania, na lekko. Po czym jak doszedłem do tej misji, do której tutaj byłem, zapisując się, gra się zawiesiła i to samo, ale zresetowałem komputer i wszystko działa, także zmarnowałem troszkę czasu nad nadrabianiem. Ale to nieważne, ważne jest to, że jesteśmy pod misją i zacznijmy dalej. Ostatni lot Toreno. Zniszczymy go.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Toreno?
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Dobra, musimy się udać na miejsce. Jest jeden problem. W garażu nie mam żadnego samochodu, tam była policja. Czekajcie, chcę tylko oblukać, czy tutaj coś nie stoi, żeby mnie przypadkiem nie zaczęli gonić.
You ain't gonna cry again, are you?
Haha! Na twarz z nim! <laughs> Dobra, jedźmy na miejsce. I zacznijmy mały rozpierdziel z tym helichopperem. Dobrze, dobrze, dobrze. O. Zawaliłem? Ale nie, ale jest okej. Dobra, o. Co to miało licha znaczyć? What the hell? Czemu wy się do mnie prujecie, co? Wy tępaki! 29, 27, is police here, tutaj mamy little bit problem, tutaj wiecie, takie problemy, że kurde, gdzie jest moja snajpera? A no tak, zginąłem. Heheszki.
You enjoying yourself?
Już zapomniałem nawet. <laughs> Tępe osły! Czy to energia tu stoi, czy to ten sam jak ten? Nie, to. Czekaj, muszę sprawdzić, co to za samotor?
I must get to my destination.
FCR 900, o Jesus. Nawet nie wiem co to, ale ktoś do mnie strzela. No dobrze, proszę państwa. Lecimy na górę. Shit, się spóźniliśmy.
Oh, motherfucking. No, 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 no. Ty mi tu nie spadaj, dobra? Umówimy się tak.
Yeah, it's me. What you gonna do now?
Rakietnica. On odjechał już. Dawno temu. Dobra, bierzmy. O, patrzcie, znowu tu motor ten stoi. <laughs> Chyba skrypt misji, że on musi tutaj stać. Także jak najbardziej mi się to podoba. Bo już byśmy mieli tylko nasz motor do udziału. Dobra, wiecie co? Ja wiem, że on będzie przez autostradę leciał, skoro on się tutaj czai. Ja go sobie troszkę wyprzedzę. Dobrą sprawę. I na niego kampę zasadzę. Tak, to będzie najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić.
You better move, puto.
Leci, widzicie? Nadchodzi ziemniaczek. Chodź do ziemniaczku. Chodź przytul tatusia, no.
Oh, this fool.
Problem? To ja myślę, że nie ma problemu. Jakim cudem?
My bad.
The fuck? Widzieliście to? To był chyba najbardziej epicki fail świata. Jakim cudem go nie trafiło? Przecież to jak nic leciało w niego. What the fuck are you doing, ziom? Strzelaj do mnie woli, ja ci dojadę. Tak, że skonasz powoli. No chyba sobie żartujecie. Widzieliście to? To jest niemożliwe. Przecież to przelatuje przez niego. Ktoś tu leci ze mną ostro w kulę. To na pewno nie jestem ja. Lecisz tutaj dalej. Okej, to dobrze wiedzieć. Mam na ciebie oko, ziomeczku. Ale remember, respect is everything. GTA 2. Patrzcie, oberwał. Oberwał, ja też oberwałem. Dawaj samochód. A, no dobra, oddawaj samochód. Okej.
You don't want me to stop running.
Gdzie do mnie strzelasz? Come on, patafianie. Ja tu gonię helikopter, ziom. Więc się uspokój. Jak się nie uspokojesz, to motherfucker cię spotka. Dobra, one shot został, one shot został. Gdzie moja bazuka? Siema, policja do mnie chyba strzela. Misja wykonana! Respekta! Respekta!
Now, Mama G.
Remember respekta! O! Wszyscy zginęli! Policja mnie przestała gonić. Zaczęła mnie gonić. O! What the fuck is happened here? Uciekam stąd. To jest bardzo dziwne, ale zarobiliśmy grube hajsy. To się liczy. Misja jak najbardziej complete. Super.
Mogło pójść lepiej, ale jest okej, jest okej. <laughs> Pobawiliśmy się. Co ja lubię motory, także nie pogniewajcie się, jak wam zabiorę.
Hey, you damaged my bike.
Czekaj, czekajcie, laputa, ej, wait, wait.
Damn, you fell off?
Dobra, thanks so much. BF400, niech będzie, ważne, że motor. Szybciej się dostaniemy na miejsce. Szybciej się dostaniemy na kolejną mission. Oh yeah, lecimy na kozaka pod prąd. Tak się jeździ w tym mieście. Według moich nowych zasad. Jestem nowy prezydent tego miasta, więc wszyscy macie się nie słuchać w tym mieście. CJ rządzi. A, super, dobra. Teraz mam nadzieję, że się zapisze i nie będzie większych problemów. Będzie gitara. La, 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 la. Myszka się pruje. Super, to już może zapiszę na trzecim save, jakby coś się stało złego znowu. <laughs> I kolejna misja. Crack bam bam. Okej.
Carl! You're a fucking hero down in LS. I just spoke to my cousin.
Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up. Man, I got homies I used to run with that turned their back on me over this.
A gdzie tłumaczenie?
Yeah, well, what are you gonna do, huh?
Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him.
Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that?
No. For real? Shit.
No już nie jest ziomkiem, widzisz, no.
You right then, man.
Cheer the fuck up!
Nara z nim.
You're going soft on me, man. You did something good, eh?
Yes, you did. But this isn't over yet.
What you mean?
Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good.
Dobra, tak się zrobi.
Yeah.
CJ, I work for Woozie.
Who is this?
He told me to call you.
All right, what's up?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop round the garage downtown.
Cool. I'll be at you in a minute.
Dobra. Dobra, dobra, lecimy. Nie ma co się obijać. Pora działać, co nie? Abzium! Wow! Fuck. O, dobra. Cyk, cyk, cyk. Lecimy po ciężarówkę, wysadzamy. Widzicie, Grove Street się zmieniło przez te 5 lat. Nas nie było. Samych oszustów. Ale my to naprawimy. CJ to naprawi. CJ bez ziomków zrobi nowych ziomków, co nie? Tak jest. Tak będzie. Tak będzie. Zaraz po tym, jak nauczy się prowadzić motor, znaczy CJ się nauczy. O, będzie jump. Będzie jump. Widzieliście, jaki epicki jump? Napiszcie w komentarzu epicki jump Vertez. Chcemy więcej. Tak napiszcie. Naprawdę.
<laughs>
There's one thing I believe in my marriages, it's Darwinism.
A to nie znaczy, że nie przejadę, co nie?
Survival of the fittest. So far, I've
Uhu. No wiedź! Jo, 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 jo. Dobra, weź. <coughs> A potknąłem się, wiecie, takie sprawy, nie, co nie? Nieważne, tam troszkę mi życie odjęło. Myślę, że nie będę. Are you fucking kidding me? No nie, jednak mogłem postarać się bardziej z tym motorem. No ale nic się nie stało. Motorów tu jest jak na pęczki, widzicie, już przejechało chyba 5, jak tutaj biegłem. Tak właśnie. Dzień dobry, wypożyczalnia samochodów jakaś? Coś? Pirate Bay w GTA? Coś, cokolwiek?
You knew it!
O, dzień dobry, dzień dobry, dzwoniłem pan, dzwoniłem, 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 dzień dobry, to jest mój znak rozpoznawczy.
Don't you touch my suit, asqueroso!
Tak, tak. Powiedział, że dzisiaj za darmo. Także podziękujmy mu. Bardzo miły człowiek to był. A my już musimy podjechać na miejsce, po naszą ciężarówkę. Szkoda, że tylko, że jak dostaliśmy ten samochód za darmo, to tylko tak na taką chwilę. Mogliby częściej tak nam pożyczać. Jest naprawdę bardzo fajna opcja. Dzień dobry.
Hey, man, is it ready?
She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab.
No i super.
I've wired in a delay timer to give you time to get out.
Cool, good luck.
Okej, dzięki. Jedziemy. O, widzicie, już sobie odebrali ten samochód z wypożyczalni. Już go nie ma, widzicie? Dobra firma. Z GPS-ami i te sprawy. No. Dobrze, panowie i panie. Oj, dobra. Chciałem sprawdzić na mapie, gdzie jest ta fabryka. Ja wam mówiłem parę odcinków wcześniej, że będzie akcja, że będzie mega akcja. A ja jak ostatni Mohikanin nie mam życia. Czekajcie, czy jedzenie odnawia życie? W sumie nie pamiętam, nie sprawdzałem jeszcze.
Yummy doodle do, how may I serve you?
Jo, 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 chciałbym coś zjeść, ją.
The chewy bits aren't harmful, sir.
Odnawia! Zarąbiliście, epicko.
You might be lucky enough to find a feather.
Tak, dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, jesteście ziomale, wiecie? Ech, nawet tłuszczyku zbytnio nie podskoczyło. Także jest okej. Jak to wygląda? Wytrzymałeś na maksa. Muskulaturę, będę musiał to poprawić. Przy okazji, jak to poprawię, nauczę się nowych technik walki i będę skopa zdejmował dziadów. Będzie z pół obrotu Chuck Norris. Zobaczycie, tak będzie, obiecuję wam. Właśnie w tym mieście jest najlepsza szkoła do bijatyki. <laughs> Na farcie. Bo już w Las Venturas, jakbyśmy się nauczyli takiej sztuki walki, to ona już nie jest taka epicka, jest wręcz tragiczna, żałosna, nigdy jej nie lubiłem, ziomuś, jak jeździsz. Tego tutaj będziemy musieli się nauczyć, ale musimy przypakować do tego. No to na luzie. Wy co wiecie, gotuję dla was misję.
Pedały. O, co się stało?
Hey, some local bastard is blasting on our homeboys.
Sami się zabili.
Blast the moron! Open the gate!
Wyglądacie jak banda pedałów. Wiecie? Ci daj mi tu amunicję? Och. Wsiadaj do samochodu, ele bandito, bo oni jadą. Poddajesz się? Lepiej dla mnie. A ty co? Żyjesz jeszcze? On miał tyki pośmiertne. Widzieliście to? Come on. Welcome guys. Wykorzystaj rampę, żeby wjechać do laboratorium. A, nie trzeba wyskakiwać. Mogę po prostu sobie wjechać, tak. Tak obom, ale zarąbiście. Zaparkuj samochód. Obok pudełka. Aha, to jeszcze nie tutaj. Dobrze.
This ain't no parking lot.
Pierdziel się! Uciekajcie stąd wszyscy! Koniec biznesu. Koniec biznesu. A, wsiadaj do samochodu. Opuść magazyn, zanim skończy się czas. Och, no! 30 seconds! Nie strzelajcie, jestem biednym obywatelem tego zasikanego kraju, siema. No już. Haha! A mówili, nie ufaj wstrętnemu gościowi, który przychodzi do laboratorium mety, koki i kraku.
I don't get.
Czemu przestałeś strzelać? Myślałem, że chcesz przeładować, dlatego uciekłem. O tak, odnawia amunicję, super. Dobrze, uciekajmy. Nie widziałem żadnego samochodu, ale damy radę z buta. Z buta la puta.
You want this to get uglier?
Co, myślałeś, że cię nie potrzebuję? Nieważne. Nieważne, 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 ja stąd uciekam. Ha! Freedom było blisko. Jednak musimy wyskoczyć. A spoko. Mamy samochód. Tak właśnie mi coś nie pasowało. Oni strzelają do mnie. Babciu, ratuj. Będzie epicki rozpęd najszybszego samochodu w historii świata. Ale to będzie najbardziej epicka akcja, bo może on mi wybuchnąć w trakcie. Czy wybuchnie? Lolcie! Dał radę.
Wróć do e-garażu. Okej. O, cześć policja. To tam handlują koką i fetą i... Co fetą? What the fuck. Nieważne. Nie gadam już nic. Jadę odstawić moją bryczkę. Halo, czy ktoś przyjmie moją bryczkę? Panie policjancie, ja tutaj prowadzę...
Did you steal your license?
No właśnie, wypadek spowodował pan. Wszystko przez pana. Już pasi? 25 tysięcy. O, fame. Fame rośnie CJ'a. Kurczę, dobre interesy tu z chłopakami prowadzimy. Ktoś chce dzwonić, bo nic się nie dzieje? A właśnie.
Speak on it.
This is a friend of yours.
Ay, Dios mío.
I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robada, cross the Garber Bridge, head south.
Rancho.
Cuidado.
Who the fuck is this?
I can't talk right now. Get your ass over here.
Zamknąłem tą babkę
Mom's always told me not to talk to
Man, I know.
w kółeczku
strangers.
And look what happened to the bitch.
nieszczęścia.
Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here.
Am I in your way?
Goodbye.
No dobrze.
Okay, try not to hurt me.
<laughs> Nie władza, ona mnie bije. Ona mnie bije. Nie żartuję, ona mnie bije.
You picked the wrong bitch.
Dobra, idę się zapisać. <laughs> To będzie tutaj. Okej. Taba, bo dobrać komórkę kolejna.
Hello?
Yo, it's Jethro, man.
Siema, Jeff.
Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars, but we'll need to turn them around real quick, dude.
Na święta prowadzicie listę, ale już za późno, już po świętach.
Now, there's a showroom round the block that's come up for sale, and I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
No dobra, mamy dostępne dwie misje. Dla Cesara i I don't fucking know. Takie misje. Także... Co? Ojej, właśnie popatrzyłem na zegarek. O nie. Kurczę, dobra, przesadziliśmy. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, napiszcie niespodziewany koniec Vertez. Tak napiszcie w komentarzu. Widzimy się jutro. Dziękuję wam za wszystkie łapki w górę, za wasze komentarze, za dodanie filmu do ulubionych, za udostępnienie na fejsie. Widzimy się niedługo. Na razie i cześć. Hej!